Cześć, z tej strony Kamil, witam Was na kanale JankesCar. W dniu dzisiejszym ukończyliśmy naprawę BMW X3 G01, którą sprowadziliśmy dla pana Szymona. Śmiało możemy powiedzieć, że jest to jeden z najpopularniejszych modeli, które sprowadzamy w ostatnich miesiącach. Co do samego samochodu, auto pochodzi z 2020 roku, posiada dwulitrowy silnik benzynowy z przebiegiem około 45 tysięcy kilometrów. Naprawa polegała na wymianie tylnego wahacza, który był pęknięty. Wymieniliśmy maskę, oba błotniki przednie oraz wzmocnienie czołowe. Zderzak przedni oraz tylni został polakierowany. Dyfuzor również został pomalowany na czarno, był szary. Na prośbę klienta zamontowaliśmy wysuwany hak oryginalny BMW. Doposażyliśmy auto w reflektory LED Adaptive z asystentem świateł drogowych. Zaktualizowaliśmy jednostkę multimedialną. Wymieniliśmy olej oraz filtry. Zrobiliśmy geometrię przedniej osi. Przerobione zostały tylnie lampy. Zrobiona pełna konwersja na Europę. Zrobiony został wpis do elektronicznej książki BMW, a Tomek zabrał auto na lawecie do stacji diagnostycznej w celu zrobienia przeglądu. Całkowity koszt tego typu naprawy to koszt około 25-30 tysięcy złotych. Z wyposażenia mamy tutaj m.in. M-pakiet, 19-calowe koła, panoramiczny dach, sportowe podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, sportową automatyczną skrzynię biegów, czujniki parkowania czy też kamerę cofania. Obecnie auto jest już gotowe do rejestracji i oczekuje na odbiór klienta. Na koniec standardowo dwa słowa o kosztach importu. Podobny egzemplarz sprowadzimy w okolicach 120 tysięcy. Cena ta zawiera zakup oraz wszystkie opłaty związane ze sprowadzeniem, takie jak podatki czy też transporty. Jeśli rozważasz zakup auta z USA, zapraszamy do kontaktu, pomożemy w całym procesie sprowadzenia oraz naprawy. Pozdrawiam!